Dziś w programie z Anną Rukszą, instruktorką tańca między innymi, porozmawiamy o tańcu właśnie i o jego pozytywnym wpływie na nasz mózg. Cześć, jestem Beata i zapraszam do CLIRO. Witajcie. Dziś w programie z Anną Rukszą porozmawiamy o tańcu. Witaj, Anno.
Witaj.
Aniu, Ty jesteś instruktorką tańca, jesteś też technikiem E E G, wybrałaś sobie do studiowania psychologię.
Mhm.
W jaki sposób to się łączy?
To, co wszystko powiedziałaś, jest oczywiście prawdą. Taniec i mózg mają ze sobą dużo wspólnego. No i myślę, że dzisiaj troszeczkę powiemy więcej o tym.
Co takiego się dzieje w mózgu, kiedy tańczymy, kiedy lubimy ten sposób ruszania się do muzyki, określony lub nie, bo czasem to są jakieś wyuczone rodzaje tańca, a czasem to jest taki taniec własny, spontaniczny.
Mhm. Mhm. Mhm.
Co takiego się dzieje w tym naszym mózgu, kiedy tańczymy?
Podczas tańca, jak, jak leci muzyka i my się do niej ruszamy, no to włączają się w cudzysłowie takie obszary mózgu, które odpowiadają właśnie za radość, odpowiadają za to, że musimy skoordynować pewne ruchy, skoncentrować się, synchronizować się z tą muzyką i jest to dla nas duża przyjemność, więc uwalniają się też neuroprzekaźniki właśnie związane z przyjemnością, takie jak dopamina czy serotonina.
Czyli jeśli my ćwiczymy jakiś nowy układ taneczny i udaje nam się podołać, czyli skoordynować, bo to wbrew pozorom nie jest takie łatwe, jak się patrzy na tańczące dzieci, to myśli się nic trudnego.
Mhm.
Jak się próbuje samemu, to już zawsze troszeczkę trudniej.
Mhm. <laughs>
To jeszcze się też uruchamia taki ośrodek nagrody, tak, że ja, udało mi się coś zrobić, czyli wpływamy też na poczucie własnej wartości przez taniec.
Tak. Jak najbardziej, jak najbardziej tutaj słusznie na to zwróciłaś uwagę. Taniec w ogóle można rozpatrywać szerzej też, nie tylko jako aktywność fizyczną, ale właśnie też taką pracę w cudzysłowie nad sobą, tak?
Jak Ty sobie radzisz, Aniu, z małymi dziećmi? No bo ja byłam na kilku takich zajęciach, gdzie uczestnikami były młodsze dzieci i przyznaję, że zawsze podziwiam, jak to się udaje opanować grupę i uzyskać jakiś określony rodzaj ruchu przez wszystkich uczestników w tym samym czasie.
Mhm.
Jak Ci się udaje taką grupę taneczną opanować?
No, tutaj muszę przyznać, że zajęcia taneczne dla dzieci takich młodszych w wieku przedszkolnym czy wczesnoszkolnym zupełnie inaczej wyglądają niż, przynajmniej w moim przypadku, niż zajęcia taneczne dla już starszych, czy to młodzieży, czy dorosłych.
Przede wszystkim dlatego, że dzieci nie mają takiej zdolności do koncentracji tak długiej, nie, nie, nie są w stanie poświęcać tak dużo czasu jak my, żeby na przykład skupić się na nauce jakiejś choreografii przez pół godziny, tak? I trzeba je troszeczkę tak zachęcić, wpleść różne też inne zabawy ruchowe, żeby utrzymać cały czas ich uwagę. Natomiast, co ciekawe, myślę, im dłużej dzieciaki chodzą do mnie na tańce, to obserwuję też to, że ten czas koncentracji się cały czas wydłuża z zajęć na zajęcia, więc myślę, że tutaj ma to pozytywny wpływ, jeśli chodzi też właśnie o, o ten obszar naszych funkcji.
Czyli taki ogólny taki rozwój psychomotoryczny się poprawia, tak?
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
Koordynacja. Jakbyś mogła podać takie przykładowe zadania dla dzieci, czyli zanim zaczynasz ćwiczenie nowego układu, co robisz, żeby tą grupę troszeczkę zintegrować, ukierunkować też na to, żeby jedno zwracało uwagę na drugie, bo w takich układach synchronicznych to jest bardzo ważne, że nie tańczą samodzielnie, tylko mamy jakiś układ, mamy grupę.
Mhm. Mhm. Tak. <laughs> Mhm.
I jak przygotowujesz, jaką na przykład zabawą przygotowujesz dzieciaki do tego, żeby no jakoś łatwiej im było wejść w układ?
Mhm. No to najpierw robimy różne takie, że tak powiem, umuzykalnialne <laughs> ćwiczenia, trochę takich rytmicznych. Staram się uwrażliwić je na muzykę, na pewne akcenty w muzyce, żeby skupiły właśnie się na tych, na tych momentach, kiedy będziemy jakiś ruch wykonywać. Dużo też robię takich zadań wy, wymagających od nich trochę sprawności fizycznej, że jak już się zmęczą fizycznie, to później dopiero wchodzi praca, że tak powiem, umysłowa, tak? Bo tutaj jest taka zależność, o czym pewnie jeszcze powiemy później, że możemy być zmęczeni psychicznie i wtedy ta, po całym takim dniu nie chce nam się już myśleć, a jak się zmęczymy fizycznie, to okazuje się, że jeszcze mamy tam te zasoby niewykorzystane i jak najbardziej możemy jeszcze coś tu kreatywnie podziałać.
Mhm. Też u dzieci jest coś takiego, że ta energia no, musi być najpierw spożytkowana, czyli muszą się rozładować ruchowo.
Mhm.
U dorosłych to jest troszeczkę inaczej, to może też od razu um, o to zapytam, że tak naprawdę zależy, jaką kto ma pracę, bo może to być ciężka praca fizyczna, ale i tak ktoś, czując się zmęczony, jest w stanie jeszcze wykrzesać energię na taniec, ale to może być taka praca umysłowa, dodatkowo jeszcze obowiązki domowe.
Mhm. Mhm.
Wydaje nam się, że już nic więcej nam się w tym dniu nie uda, a jednak jak idziemy na tańce, na taką formę akurat aktywności i ruchu, to okazuje się, że całkiem wychodzimy z pozytywną energią już po, mimo że wydawało nam się, że startujemy z takim niskim poziomem energii.
Mhm. Mhm. No i tu muszę przyznać, że ja mam podobne doświadczenia i jak najbardziej potwierdzam, czy to właśnie jak prowadzę zajęcia, czy też jak uczestniczę, bo ja też oczywiście się rozwijam i, i też tańczę i jestem, jestem na tańcach jako uczestnik.
Jest coś w tym takiego, że po prostu człowiek nawet, nawet się musi czasem zmusić, ale nigdy nie żałuje, bo, bo tak jak wcześniej mówiłyśmy o tej nagrodzie, tak, o układzie nagrody. To jest, to jest po prostu dla mózgu też zabawa, to jest taka, taka gra i on się cieszy z tego, więc jeżeli wykonujemy aktywności, które sprawiają nam przyjemność, to mózg chętniej to będzie powielał, te połączenia neuronowe będą się utrwalały i w ten sposób wychodzimy z pozytywną energią, wychodzimy po prostu deenergetyzowani, nie? Takie mamy odczucia.
Mimo późnej pory często.
Mimo późnej pory, mimo tego, że jesteśmy tak naprawdę zmęczeni, tak, fizycznie się męczyliśmy, to jednak jest, jest ta energia z nami, to, to odczucie właśnie, no. <laughs>
Czy taniec w związku z tym może być też formą terapii?
Tak, jak najbardziej.
Mhm. A dlaczego akurat ta forma mm, ma taką przewagę nad innymi formami? Jeśli chodzi o, no wiadomo, mamy terapię pedagogiczną klasycznie w gabinecie przy stoliku, no i oczywiście my się staramy prowadzić jak najwięcej form zabawy, żeby to było atrakcyjne dla dziecka.
Mhm. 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 Mhm.
Nie zawsze się to nam udaje, bo pewne rzeczy, których dziecko nie lubi, i tak musimy przeforsować.
Mhm.
A jak to jest z tańcem? Co takiego się dzieje, że jednak no, chętnie dzieci w takie formy właśnie wchodzą, artystyczne, terapeutyczne?
Mhm. Mhm. No myślę, że zgodzisz się ze mną, szczególnie jako też terapeuta E E G Biofeedback, że nasz mózg rozwija się zgodnie z tym, co chętnie robimy, zgodnie z tym, co jest dla niego ciekawe i co jest taką aktywnością, do której chętnie powraca. Więc myślę, że to jest główna zaleta tańca, tak? Bo można by wymieniać wszystkie te zdrowotne, jest to, jest to wysiłek fizyczny, który nie, nie obciąża naszych stawów, który jest wysiłkiem cardio, tak? Który jest też wysiłkiem siłowym, ćwiczymy z obciążeniem naszego ciała, wpływa pozytywnie ogólnie na nasz organizm, ale też działa na naszą głowę, tak? Bo jesteśmy w grupie, jesteśmy synchronizowani z grupą. Jest to właśnie wtedy taka też interakcja społeczna. Musimy się troszeczkę pokazać, więc jest to też takie, hmm, chciałam powiedzieć, tak?
Budowanie dowartościowujące, tak?
Dowar- dokładnie tak, dowartościowujące.
Bardziej.
E, Więc, więc taniec ma tych zalet bardzo dużo, to nie jest taki zwykły ruch. No i ten aspekt terapeutyczny, tak jak wspomniałaś, nie? Że jeżeli robimy coś, co lubimy, e, to chętniej do tego wracamy i więcej jesteśmy w stanie wypracować wtedy, nie? Mm.
Nie mamy przymusu, że teraz ćwiczymy wydłużanie koncentracji, tylko jak z dzieciakami robisz to w formie zajęć grupowych, to one nawet nie zdają sobie sprawy z tego, że za każdym razem troszeczkę dłużej są w stanie jakieś zadanie na koordynację nawet, koncentrację.
Tak. Mhm. Mhm. Tak. Dokładnie tak. Dobra, w nawiązaniu do tej, tego właśnie aspektu terapeutycznego, no to e, moim zdaniem przez to, że taniec e, jest przede wszystkim zabawą, e, to dzieci nie orientują się, e, w jaki sposób nawet e, wpływamy na ich prawidłowy rozwój.
Na przykład budowanie relacji.
Dokładnie tak. E, oprócz tych właśnie oczywistych, jak, jak poszerzanie zakresu ruchu, jak zwiększanie sprawności fizycznej, no to właśnie takie też aspekty jak rytmika.
Co jeszcze możemy dodać?
Myślę, że tu uwaga słuchowa też się jak najbardziej rozwija. Myślę, że dzieciaki muszą też poczekać na swoją kolej niejednokrotnie na takich zajęciach, więc też się uczą tego, że nie jestem sam na świecie. No, dużo by wymienić.
Tak, tutaj jako terapeuta mogę od razu zauważyć kilka rzeczy, wypunktować, że taniec wpływa z jednej strony na funkcje wykonawcze, tak, bo jest ten proces właśnie hamowania, teraz muszę czekać, to nie moja kolej, no dam sobie radę z tym.
Mhm. Mhm.
Z zakresu terapii integracji sensorycznej bardzo dużo, to co mówisz, zakres, poszerzanie zakresu ruchu to jest istotne, planowanie w ogóle motoryczne, tak, wykonywania ruchu, którego wcześniej nie wykonywałem, a jednak patrząc na innych, patrząc na Ciebie jako instruktorkę, jest w stanie ten ruch wykonać, czy choćby patrząc w lustro, bo często się też chyba lustrem posiłkujesz na zajęciach.
Mhm. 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 Tak. Mhm.
Kolejne rzeczy to są te wszystkie poznawcze właśnie i wchodzenie w relacje i z poziomu już emocji, Więc bardzo dużo na takim tańcu się może dziać.
Mhm. No i pamięć, nie zapominajmy jeszcze o pamięci.
O właśnie.
Jednak pewne sekwencje ruchów, staram się robić te choreografie też coraz trudniejsze, tak? Oczywiście dostosowując za każdym razem do poziomu grupy, niemniej jednak staramy się tutaj tą poprzeczkę też przesuwać dalej, tak? Jak idzie prawa ręka w prawą stronę, to niekoniecznie lewa musi iść w lewą, możemy troszeczkę tutaj pozmieniać i mózg ma wtedy też więcej pracy.
Mhm. To, to, co mówiłaś o tym rytmie właśnie i teraz o tej y, desynchronizacji, że tak powiem, jedna strona robi coś innego niż ta druga strona, to to są rzeczy, które przecież bardzo będą potrzebne, czy ta pamięć w nauce pisania i czytania, tak?
Mhm. Mhm.
To są kolejne rzeczy, które będą podstawą do prawidłowych, jakichś takich już wyższych, rozbudowanych funkcji.
Tak, dokładnie tak. Mhm.
Ale wróćmy do tej pamięci, bo tutaj mówiliśmy w kontekście dzieci o tej pamięci, no a co z dorosłymi?
Myślę, że z dorosłymi dokładnie to samo. Ehm, oczywiście zajęcia dla dorosłych wyglądają jednak inaczej. <laughs> E, tutaj już ta koncentracja jak najbardziej jest e, e, w większości wypadków <laughs> jak najbardziej na dobrym poziomie, więc możemy się skupić już na, na takich, no, na samym tańcu, tak, na samym tańczeniu. Tutaj te układy są bardziej rozbudowane, ale też staram się zawsze dodać takiego elementu też wczucia się w muzykę, nie? Żeby, żeby jednak ją trochę bardziej interpretować, no i żeby te zajęcia miały przyjemny, przyjemny charakter, nie?
Polecamy wszystkim bardzo, bardzo. Zaangażujcie się w taniec. Jeśli lubicie muzykę, nie znacie jeszcze możliwości swojego ciała, to może się okazać, że właśnie taka forma ruchu sprawi Wam bardzo dużą przyjemność, a dodatkowo przy okazji się dotlenicie, Wasz mózg będzie pracował dużo wydajniej.
Mhm. I gwarantuję więcej energii po niż przed zajęciami.
<laughs> Na pewno.
<laughs>
Dziękuję Ci, Aniu, za rozmowę.
Dziękuję.